Szanowni Państwo, najpierw przejdziemy drugie czytania, to znaczy głosowanie drugich czytań, potem pierwszych czytań, potem wprowadzenie do drugich czytań i głosowanie. Proszę Państwa, pierwszy projekt uchwały według druku dwa tysiące osiemdziesiąt cztery, zmiana uchwały w sprawie zasad znoszenia współwłasności zabudowanych budynkami wielolokalowymi z nieruchomości stanowiących w części własność Gminy Miejskiej Kraków oraz uchwały w sprawie zasad gospodarowania nieruchomościami Gminy Miejskiej Kraków, projekt prezydenta, druk dwa tysiące osiemdziesiąt cztery. Dzisiaj odbyliśmy drugie czytanie, została złożona jedyna poprawka. Najpierw będziemy głosowali tą poprawkę. Proszę o przygotowanie głosowania. Poprawka pana radnego Jaśkowca. Kto z państwa radnych jest za przyjęciem tej poprawki? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Nie widzę. Zamykamy, proszę wynik. Głosowaliśmy trzydzieści za, zero przeciw, jedna osoba wstrzymała się. Poprawka została przyjęta. Głosujemy uchwałę wraz z przyjęciem tej poprawki, przyjętą tą poprawką. Kto z państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Zamykamy, proszę wynik. No coś tam. Mamy trzydzieści cztery za, brak przeciwnych, brak wstrzymujących się. Rada podjęła tą uchwałę. Kolejna sprawa, przyjęcie Miejskiego Programu Rewitalizacji Krakowa, projekt prezydenta miasta, druk dwa tysiące dziewięćdziesiąt dwa. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Proszę o przygotowanie głosowania. A nie, przed chwilą głos. Zaraz, czekajcie.
Teraz mamy tak, yy, mieliśmy osiemdziesiąt cztery i teraz dziewięćdziesiąt jeden.
A, a dziewięćdziesiąt jeden, bardzo przepraszam, święta racja. Wyrażenie, ja po prostu obróciłem zbyt dużo. Wyrażenie zgody na odstąpienie od żądania zwrotu bonifikaty udzielonej od ceny sprzedaży lokalu mieszkalnego numer pięćdziesiąt siedem, położonego w budynku numer czternaście przy ulicy Na Kozłówce w Krakowie. Projekt prezydenta, druk dwa tysiące dziewięćdziesiąt jeden. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy druk wersji pierwotnej. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Zamykamy wynik, proszę. trzydzieści jeden za, jeden przeciw, trzy osoby wstrzymały się. Stwierdzam podjęcie uchwały. I teraz Miejski Program Rewitalizacji, druk dwa tysiące dziewięćdziesiąt dwa. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy druk wersji pierwotnej. Proszę o przygotowanie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Nie widzę. Zamykamy. Proszę wynik. trzydzieści osób za, brak przeciwnych, brak wstrzymujących się. Stwierdzam przyjęcie uchwały. Zmiana uchwały w sprawie opłaty miejscowej, druk dwa tysiące sto dwadzieścia trzy. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy druk. Bardzo proszę, kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał, czy ktoś jeszcze głosuje? Nie widzę. Zamykamy wynik, proszę.
Panie i panowie, bardzo proszę troszkę ciszej. trzydzieści trzy za, zero przeciw, zero wstrzymujących się, jedna nie biorąca udziału w głosowaniu. Stwierdzam, iż Rada przyjęła tą uchwałę. Obniżenie średniej ceny skupu żyta przyjmowanej jako podstawa obliczania podatku rolnego. Projekt prezydenta, druk dwa tysiące sto dwadzieścia cztery. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Zamykamy, proszę wynik. trzydzieści sześć za, zero przeciw, zero wstrzymujących się, jedna nie biorąca udziału w głosowaniu. Rada przyjęła tą uchwałę. Zwolnienie od podatku od środków transportu. Druk numer dwa tysiące sto dwadzieścia pięć. Nie było żadnych poprawek. Panie i panowie, panie radny Gilarski, będziesz pan ostatni rzucający do świnki, no. E, Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy druk wersji pierwotnej. <clears throat> Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał, czy ktoś jeszcze głosuje? Dziękuję, zamykamy, proszę wynik. trzydzieści sześć za, zero przeciw, zero wstrzymujących się. Stwierdzam, iż Rada przyjęła tą uchwałę. Kolejna sprawa, wyrażenie zgody na sprzedaż w drodze przetargu ustnego nieograniczonego lokalu o przeznaczeniu innym niż mieszkalne, to jest strychu oznaczonego symbolem S jeden położonego w budynku wielomieszkaniowym przy ulicy Bocheńskiej numer sześć w Krakowie, stanowiącego własność Gminy Miejskiej Kraków wraz ze sprzedażą udziałów w nieruchomości wspólnej. Projekt prezydenta, druk dwa tysiące sto trzydzieści cztery. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy, kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Czy ktoś jeszcze głosuje? Zamykamy wynik, proszę. Głosowaliśmy trzydzieści pięć za, zero przeciw, zero wstrzymujących, zero nie biorących udziału w głosowaniu. Stwierdzam przyjęcie uchwały. Wyrażenie zgody na sprzedaż w drodze przetargu ustnego nieograniczonego niezabudowanej nieruchomości gruntowej stanowiącej własność Gminy Miejskiej Kraków, położonej w Krakowie przy ulicy Kąpielowej. Jest to projekt prezydenta, druk dwa tysiące sto trzydzieści pięć. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Nie widzę. Zamykamy. Proszę wynik. Głosowaliśmy trzydzieści cztery za, brak przeciwnych, brak wstrzymujących się. Stwierdzam, iż Rada przyjęła tę uchwałę. Wyrażenie zgody na sprzedaż w drodze przetargu ustnego nieograniczonego lokalu mieszkalnego numer cztery A stanowiącego własność Gminy Miejskiej Kraków położonej w budynku mieszkalnym przy ulicy Bonerowskiej pięć wraz z udziałem nieruchomości wspólnej. Projekt prezydenta, druk dwa tysiące sto trzydzieści sześć. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze bierze udział w głosowaniu? Nie widzę. Zamykamy. Proszę wynik. Głosowaliśmy trzydzieści cztery za, brak przeciwnych, brak wstrzymujących się. Stwierdzam, iż Rada przyjęła tą uchwałę. Ustalenie wysokości opłaty za usunięcie i przechowywanie pojazdu oraz wysokości kosztów powstałych w przypadku odstąpienia od usunięcia pojazdu. Jest to projekt prezydenta, druk dwa tysiące sto trzydzieści siedem. Nie mamy żadnych poprawek ani autopoprawek. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Kto przeciw? Kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Zamykamy wynik, proszę.
Głosowaliśmy trzydzieści trzy za, zero przeciw, zero wstrzymujących się. Rada przyjęła tą uchwałę. Czyli to mamy, teraz to, tak? Tak, tak. Teraz przechodzimy do bogatego bloku uchwał jednoczytaniowych. Pierwszy projekt, druk dwa tysiące sto trzynaście, ustalenie miesięcznej kwoty dotacji na działalność Centrum Integracji Społecznej w dwa tysiące piętnastym roku. Druk dwa tysiące sto trzynaście. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały, kto przeciw, kto się wstrzymał. Czy ktoś jeszcze głosuje? Wynik proszę. trzydzieści pięć za, brak przeciwnych, brak wstrzymujących się. Rada przyjęła tą uchwałę. Kolejny projekt uchwały w sprawie e, zmiany uchwały w sprawie określenia rodzajów zadań i wysokości środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych przypadających według algorytmu w dwa tysiące czternastym roku na realizację zadań z zakresu rehabilitacji zawodowej i społecznej osób niepełnosprawnych w, w niepełnosprawnych w gminie miejskiej Kraków. Projekt prezydenta, druk dwa tysiące sto czterdzieści trzy. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy. Kto z Państwa radnych jest za, kto przeciw, kto się wstrzymał, czy ktoś jeszcze głosuje? Zamykamy wynik, proszę. trzydzieści pięć za, zero przeciw, zero wstrzymujących się. Rada przyjęła tę uchwałę. Kolejna sprawa, yy, projekt uchwały według druku dwa tysiące sto czterdzieści, ustanowienie pomników przyrody na terenie miasta Krakowa. Projekt prezydenta, nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy. Kto jest za przyjęciem tej uchwały, kto jest przeciw, kto się wstrzymał, czy ktoś jeszcze głosuje? Zamykamy wynik, proszę. trzydzieści dwa za, brak przeciwnych, brak wstrzymujących. Stwierdzam przyjęcie uchwały. Kolejny projekt uchwały w sprawie ustanowienia użytku ekologicznego staw przy cegielni. Projekt uchwały według druku dwa tysiące sto czterdzieści cztery. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy. Kto jest za przyjęciem uchwały w sprawie ustanowienia użytku ekologicznego staw przy cegielni? Kto jest przeciw, kto się wstrzymał, czy ktoś jeszcze głosuje? Zamykamy. Proszę bardzo, wynik, proszę. trzydzieści trzy osoby za, brak przeciwnych, brak wstrzymujących się. Stwierdzam, iż Rada podjęła uchwałę. Kolejny projekt. Przyjęcie programu ograniczenia niskiej emisji. Niskiej emisji dla miasta Krakowa, druk numer dwa tysiące sto sześćdziesiąt siedem. W tej sprawie nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem programu ograniczenia niskiej emisji dla miasta Krakowa? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Zamykamy wynik, proszę. trzydzieści siedem za, brak przeciwnych, brak wstrzymujących się. Rada przyjęła tą uchwałę. Kolejny projekt uchwały w sprawie udzielenia dotacji Miejskiej Instytucji Kultury na realizację zadania uznanego przez dzielnicę za priorytetowe. Druk dwa tysiące sto czterdzieści jeden. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał, czy ktoś jeszcze głosuje? Nie widzę. Zamykamy. Proszę wynik. trzydzieści cztery za, brak przeciwnych, brak wstrzymujących się. Rada przyjęła tą uchwałę.
O. Kolejny projekt to jest projekt uchwały o przystąpieniu do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru rejon ulicy Podgórki Tynieckiej, druk dwa tysiące sto pięćdziesiąt jeden. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Czy ktoś jeszcze głosuje? Nie widzę. Zamykamy. Proszę wynik. Głosowaliśmy trzydzieści pięć osób za, brak przeciwnych, brak wstrzymujących się. Rada przyjęła tę uchwałę. Kolejny projekt. Przystąpienie do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru Szczelnica Sikornik, druk dwa tysiące sto pięćdziesiąt dwa. Głosujemy. Tu nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Zamykamy. Proszę wynik. Głosowaliśmy trzydzieści cztery za, brak przeciwnych, brak wstrzymujących się. Stwierdzam, że Rada przyjęła tę uchwałę. Kolejny projekt uchwały. Przystąpienie do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru Nowa Huta Przyszłości i Gołąbska Południe. Projekt prezydenta, druk dwa tysiące sto pięćdziesiąt trzy. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy. Kto jest za przyjęciem tej uchwały? Kto przeciw? Kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Zamykamy wynik, proszę. trzydzieści osiem za, brak przeciwnych, brak wstrzymujących się. Stwierdzam, iż Rada podjęła tę uchwałę. Przystąpienie do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru Nowa Huta Przyszłości Gołąbska Północ, druk dwa tysiące sto pięćdziesiąt cztery. W tej sprawie nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy projekt uchwały. Kto jest za, kto przeciw, kto się wstrzymał, czy ktoś jeszcze głosuje? Zamykamy wynik, proszę. trzydzieści dwa za, brak przeciwny, brak przeciwnych, brak wstrzymujących się. Stwierdzam, iż Rada podjęła tą uchwałę. Kolejny projekt uchwały. Przystąpienie do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru Pychowice dwa, druk dwa tysiące sto pięćdziesiąt pięć. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy. Kto jest za przyjęciem tej uchwały, kto jest przeciw, kto się wstrzymał, czy ktoś jeszcze głosuje? Zamykamy wynik, proszę. trzydzieści cztery za, brak przeciwnych, brak wstrzymujących się. Stwierdzam, iż Rada przyjęła tą uchwałę. Kolejny projekt uchwały. Przystąpienie do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru Stradom. Projekt prezydenta, druk dwa tysiące sto pięćdziesiąt sześć. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Czy ktoś jeszcze głosuje? Nie widzę. Zamykamy wynik, proszę. trzydzieści sześć za, zero przeciw, zero wstrzymujących się. Rada przyjęła tę uchwałę. Kolejna sprawa. Przystąpienie do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru Mistrzejowice księdza Kazimierza Jancarza. Projekt prezydenta, druk dwa tysiące sto pięćdziesiąt siedem. Głosujemy. Kto jest za, kto przeciw, kto się wstrzymał. Czy ktoś jeszcze głosuje? Zamykamy wynik, proszę. Głosowaliśmy trzydzieści cztery za, zero przeciw, zero wstrzymujących się. Rada przyjęła tą uchwałę.
Druk dwa tysiące sto pięćdziesiąt osiem. Przystąpienie do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru Nowa Huta Przyszłości Przylasek Rusiecki. Nie było tutaj żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy. Kto z Państwa jest za tą, tą uchwałą, kto przeciw, kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Zamykamy wynik, proszę. trzydzieści trzy za, brak przeciwnych, brak wstrzymujących się. Rada przyjęła tą uchwałę. Kolejna sprawa, projekt uchwały według druku dwa tysiące sto pięćdziesiąt dziewięć, przystąpienie do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru Kazimierz. Nie było tutaj żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy. Kto jest za przyjęciem tej uchwały, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Nie widzę. Zamykamy. Proszę wynik. trzydzieści pięć za, brak przeciwnych, brak wstrzymujących się. Stwierdzam podjęcie uchwały. Panowie, przystąpienie do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru Czyżyny, rejon ulicy Galicyjskiej. Projekt prezydenta. Druk numer dwa tysiące sto sześćdziesiąt. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Nie widzę. Zamykamy. Proszę wynik. Głosowaliśmy trzydzieści siedem za, brak przeciwnych, brak wstrzymujących się. Stwierdzam podjęcie uchwały. Przystąpienie do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru Ruczaj, rejon ulicy Czerwone Maki. Projekt prezydenta, druk dwa tysiące sto sześćdziesiąt jeden. Bardzo proszę o przygotowanie głosowania. Kto z, tu nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Kto przeciw? Kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Nie widzę. Zamykamy wynik, proszę. No, myśl ludzka jest szybsza niż trzydzieści sześć za, brak przeciwnych, brak wstrzymujących się. Stwierdzam, iż Rada przyjęła tę uchwałę. Kolejny projekt uchwały. Kierunki działania prezydenta w zakresie organizacji i współrealizacji budowy lub modernizacji ogródków jordanowskich. Projekt grupy radnych, druk dwa tysiące sto czternaście, tryb jednego czytania. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Autopoprawka wynikająca z opinii prawnej tylko tak. Głosujemy ten druk wraz z tą właśnie autopoprawką. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Kto przeciw? Kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Zamykamy wynik, proszę. trzydzieści pięć za, brak przeciwnych, brak wstrzymujących się. <clears throat> Stwierdzam, iż Rada podjęła tą uchwałę. I idziemy dalej.
Kolejny projekt uchwały. Ustalenie kierunków działania dla prezydenta w zakresie przystąpienia do sporządzania miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru Park imienia Świętego Wincentego a Paulo, projekt Komisji Ekologii i Ochrony Powietrza, druk numer dwa tysiące sto dwadzieścia dwa. Czy w tej, w tej sprawie tu żadnych poprawek ani autopoprawek? Głosujemy. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Zamykamy wynik, proszę. trzydzieści cztery za, brak przeciwnych, brak wstrzymujących się. Stwierdzam, że Rada przyjęła tę uchwałę. Kolejny projekt uchwały. Przyjęcie oraz ogłoszenie jednolitego tekstu Statutu Miasta Krakowa. Projekt Grupy Radnych, druk dwa tysiące sto sześćdziesiąt cztery. W tej sprawie nie ma żadnych poprawek ani autopoprawek. A, a skarga.
Skarga nam się.
Tak, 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 tak. O, widzicie przecież. Dziękuję za czujność. Dziękuję za czujność. Skarga na nieprawidłowości w zakresie działania Zarządu Infrastruktury Komunalnej i Transportu, druk dwa tysiące sto czterdzieści dwa. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Nie widzę. Zamykamy wynik, proszę. trzydzieści trzy za, brak przeciwnych, brak wstrzymujących się. Stwierdzam, że Rada przyjęła tę uchwałę. Przyjęcie oraz ogłoszenie tekstu jednolitego Statutu Miasta Krakowa. Projekt Grupy Radnych dwa tysiące sto sześćdziesiąt cztery. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy. Kto z Państwa radnych za przyjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Zamykamy wynik, proszę. trzydzieści jeden za, brak przeciwnych, brak wstrzymujących się. Stwierdzam, że Rada przyjęła tę uchwałę. Kolejny projekt uchwały. Ustalenie rozkładu godzin pracy krakowskich aptek ogólnodostępnych w dwa tysiące piętnastym roku, druk dwa tysiące sto sześćdziesiąt sześć. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Czy ktoś jeszcze głosuje? Zamykamy wynik, proszę. trzydzieści cztery za, brak przeciwnych, brak wstrzymujących się. Stwierdzam, że Rada przyjęła tą uchwałę. Następnie nazwa skweru. Projekt prezydenta dwa tysiące sto sześćdziesiąt osiem. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Zamykamy, proszę wynik. trzydzieści cztery za, brak przeciwnych, brak, jedna osoba się wstrzymała. Rada przyjęła tą uchwałę. Kolejna sprawa, wyrażenie zgody Skarbowi Państwa, Oddziałowi Żandarmerii Wojskowej w Krakowie z siedzibą przy ulicy Głowackiego jedenaście, trzydzieści, no nieważne, na nieodpłatne umieszczenie herbu Stołecznego Królewskiego Miasta Krakowa na odznace pamiątkowej oddziału. Projekt prezydenta, druk numer dwa tysiące sto siedemdziesiąt jeden. Bardzo proszę o przygotowanie głosowania. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Zamykamy, proszę wynik.
Głosowaliśmy trzydzieści cztery za, brak przeciwnych, brak wstrzymujących się. Stwierdzam, iż Rada przyjęła tą uchwałę. Kolejna sprawa. Przyjęcie programu współpracy Gminy Miejskiej Kraków z organizacjami pozarządowymi na rok dwa tysiące piętnasty. To, to jest projekt prezydenta miasta według druku dwa tysiące sto osiemdziesiąt osiem. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Zamykamy, proszę, wynik. Głosowaliśmy trzydzieści sześć za, zero przeciw, zero wstrzymujących się. Rada przyjęła tą uchwałę. Kolejny projekt uchwały. Zmiana uchwały Rady Miasta w sprawie ustalenia wysokości opłat za świadczenia publicznych przedszkoli i oddziałów przedszkolnych w szkołach podstawowych prowadzonych przez Gminę Miejską Kraków. Druk dwa tysiące sto osiemdziesiąt pięć. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał, czy ktoś jeszcze głosuje? Nie widzę, zamykamy, proszę wynik. Głosowaliśmy trzydzieści trzy za, brak przeciwnych, brak wstrzymujących się. Stwierdzam, że Rada przyjęła tę uchwałę. Kolejny projekt uchwały. Upoważnienie prezydenta do zaciągnięcia kredytu odnawialnego na pokrycie występującego w ciągu roku przejściowego deficytu budżetowego, druk dwa tysiące sto osiemdziesiąt sześć. Bardzo proszę, nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Nie widzę. Zamykamy wynik, proszę. dwadzieścia dwa za, osiem przeciw. Dwie osoby wstrzymały się, jedna nie brała udziału w głosowaniu. Stwierdzam podjęcie uchwały. Bardzo proszę wydruk. Dziękuję. Kolejny projekt. Zmiany w budżecie miasta na rok dwa tysiące czternasty, druk numer dwa tysiące sto osiemdziesiąt dwa. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Zamykamy wynik, proszę. dwadzieścia dziewięć za, zero przeciw, dwie osoby wstrzymały się. Stwierdzam przyjęcie uchwały. To mamy.
I teraz mamy pierwsze czytanie i wnioski o, dru- o wstąp- o do, do drugiego i tak.
Aha, czyli to jest, to jest, czyli tu trzeba każdorazowo. W...
Tak, dokładnie pod spodem jest kartka do wprowadzenia do drugiego.
Dobra, dobra.